Mateusz Kaniowski, ze mną zwycięski Alberto, który na dzień dobry powie wam, dlaczego po jego walce doszło do takich zamieszek, że przerwano galę.
Siemano. Dlaczego doszło do takich zamieszek? No wiadomo, tutaj wiesz, jakby dużo wrogów w jednym miejscu.
Pytanie było żartobliwe, a skończyło się tak, że odpowiedzieć na to na serio.
No tak.
Czy to jest specjalny posiłek goryla?
Czekam na maka jeszcze, bo nie mogłem nic jeść, wagę robiłem. <laughs>
Dobra, Alberto, całkiem serio. Czy ty jesteś zadowolony z tego zwycięstwa?
Znaczy wiesz, jestem zadowolony, debiut, że tak powiem, wykonany. Co no, sędzia mógł przerwać to dwa razy. Nie przerwał, Marcin przez to ma większe szkody, ale jakby dzwoniliśmy do siebie i tam jeszcze gadaliśmy po walce, pytałem się, jak się czuję i tak dalej, wiesz. Nie mam z nim, naprawdę polubiliśmy się jakoś tam gdzieś i wiesz, i uważam, że Marcin fajnie, że przetrwał te trzy rundy, no bo przynajmniej ludzie oglądali dłużej walkę, nie? Coś się działo.
A miałem takie wrażenie, że ty nie chciałeś go do końca skończyć w tej trzeciej rundzie i też nie postawiłeś na to całych swoich sił.
No tak, nie odpaliłem się, bo cały czas mi powtarzali, żebym nie odpalał się, nie robił, żebym wykonywał to, co miałem do zrobienia. No to tak robiłem też. Widziałem, że mogłem to skończyć jeszcze szybciej, bardziej się jakby uruchomić, no ale no takie założenia, nie inne. Mam nadzieję, że jakby następna walka będzie na odwrót, że ja będę tym underdogiem i będzie wtedy więcej krwi, wiesz, że będę musiał, wiesz, no stawić czoła komuś, kto jest faworytem, nie?
Na przykład?
Nie wiem, jakkolwiek, to i wiesz, jak to jest w tych frikach, to zależy od hajsu, nie?
Natomiast czy ty na pewno jesteś zadowolony z tej walki? Bo zastanawiam się nad tym, czy jeżeli nie wygrasz przed czasem, to czy nie będziesz tego żałował, że jednak wziąłeś tę walkę, no i wygrałeś z Marcinem decyzją.
Wiesz co, nie jestem zły na tą walkę, raczej, wiesz, jakby nic nie, no Marcin próbował, ale nic nie pokazał, jakby w sensie pokazał to, że potrafi przyjąć trochę ciosów, nie? A jakby ani obalenia mu się nie udało ani razu zrobić.
Raz?
Słucham?
W pierwszej rundzie.
To co?
Raz cię obalił w pierwszej rundzie.
Nie, nie obalił mnie. Od razu to, raz mu oddałem plecy, od razu podparłem się i wyszedłem z tego. Nie obalił mnie ani razu. Nie byłem ani razu na plecach.
Wydawało mi się, że raz cię obalił, ale potem przyszedłeś, ale być może się mylę.
Nie, ja sobie tego nie przypominam, musiałem to obejrzeć jeszcze raz, ale nie, raczej mnie nie obalił. I w stójce też mnie ani razu, no nie trafił mnie, nic na twarz mnie nie trafił. Jakby fajnie, że wyszedł do tej walki i zrobił, nic na twarz mnie nie trafił, nigdzie miały być te cepy, nic nie było. Jakby, wiesz, cały czas dystans trzymałem i fajnie ten pierwszy cios na splot wszedł, od razu go odczuł, widziałem, że to odczuł. A ja walczyłem z wybitym palcem i spuchniętą nogą, czego nie było widać, a teraz widać jeszcze bardziej, bo bardziej naszło, nie? Ale walczyłem właśnie uszkodzony, a jestem lewonożny, więc ta lewa noga była uszkodzona, czułem dyskomfort, ale wiesz, jakby Poszliśmy i zrobiliśmy co trzeba i...
Ale byłeś blisko z tym high kickiem.
No high kick, wiesz co, delikatny dystans, byłem trochę za daleko, bo jakbym go trafił bardziej czysto, to by zszedł, no. A tutaj, no bo trafiłem go właśnie tym miejscem, gdzie mam napuchnięte.
Czemu nie było czysto? Nie.
Tak.
Trafiłeś go w rękę. I po ręku dopiero poszło.
Nie, po ręku zeszło, tak, widziałem, ale słuchaj, nie, gdyby nie ta ręka mogłaby być, gdybym ja trafił go czysto w sensie piszczelem tam, wiesz, tutaj, nie, tym się bije, nie?
Gdyby nie ręka,
Jakbym trafił tym, co trzeba, no to nawet ta ręka by mu nie pomogła, bo to obśliznęło się. Więc jakby dostał to na głowę, to z takiego ciosu to już ciężko jest, wiesz. Ale no cóż, no wiesz, jakby fajnie, że to wszystko trwało 3 rundy w zasadzie. Ludzie mieli frajdę, bo wszystkie rundy wcześniejsze trochę jakby szybko się kończyły.
ale spekulowało się, czy jeżeli go nie skończysz w ciągu minuty, pierwszej rundy, to czy będziesz mógł być mentalnym zwycięzcą.
Ale wiesz, spekulować można dużo, pierdolić można dużo. Ja myślę, że jak na swój debiut z Marcinem, który 4 razy do oktagonu wyszedł, wiesz, jakby, no zrobiłem wszystko, zdominowałem 100% tam, no.
I byłeś zestresowany, co? Przed walką, bo widziałem po tobie.
Właśnie zestresowany nie byłem.
Nie?
Nie wiem, co ty widziałeś.
Miałem wrażenie, popatrzyłem na ciebie i widziałem, że jesteś taki, wiesz.
Nie, wiesz co ja robiłem? Ja szukałem spokojnego oddechu, bo to jest ważne, nie? Żeby dobrze oddychać nosem, wiesz, buzią wypuszczać i tak samo Anzor myślał, że wiesz, że mnie nie ma, to mnie, wiesz, też pobudzał mnie, ale ja byłem cały czas i ja jeszcze bym wyszedł normalnie, tlenu miałem na czwartą rundę, jakby trzeba było i to i na piątą bym miał, bo akurat z nim nie było jakiegoś wielkiego wymagania, nie? Ale no co no, wiesz, jakby jak naprawdę myślałem, że jak już wejdę do tej klatki, to będę miał ten stres taki prawdziwy. Kurczę, nie miałem tego. Nie miałem tego. Fajnie się czułem, że tam jestem i że mogę teraz zawalczyć z Marcinem. Bardziej jak na sparingu się czułem, że jest coś do zrobienia i no nikt mi tam chyba głowy nie urwie, dlatego może, nie?
Śmiałem się w komentarzu, że kilkakrotnie przesunąłeś go jak młodszego brata.
<laughs>
Szczególnie w parterze, że go tak zgniatałeś, no było widać, że jesteś silniejszy 3 razy.
No mimo tego, że wagę robiłem i miałem być osłabiony dzięki temu według ich planu, ale i tak, wiesz, tam wróciłem mniej więcej do sił. I cóż, no i jakby szkoda, że nie było łokci i tak dalej, no to by byłoby masakryczne. Ja mi nawet go było w pewnym momencie szkoda, bo cały czas czysto dostawał na twarz, nie? I do sędziego mówię, żeby to przerwał, nie? No bo go kurna już tam od góry po prostu docisnąłem. Sędzia tego nie przerwał, no cóż.
Jesteś zaskoczony tym?
Wiesz co, bo akurat wcześniejsze walki sędzia przerywał dosyć szybko, na przykład walkę z bomby i tak dalej.
Nie, bo mam być nieprzytomny moim zdaniem.
Ja wiem, ja widziałem właśnie powtórkę, ale dużo ludzi, wiesz, jakby wywarło taką presję, żeby to trochę potrwało. Nie wiem, być może dlatego, no wszystkie walki po jednej rundzie, no co to jest, nie? No wiesz, fajnie, no. Dla Marcina to trochę gorzej, no bo dostał więcej ciosów, ale fajnie się oglądało pewnie.
Który moment najlepiej pamiętasz z tej walki? Taki szczegółowy, który był takim, wiesz, który pierwszy, jak myślisz o tej walce, przychodzi ci do głowy, to?
To pierwszy moment, jak go trafiłem szybkim frontem na splot.
Jeszcze mówił mi przez telefon, jak rozmawialiśmy, że ten cios odczuł, kurde, tak mocno, że do teraz czuję go zatyka. Wiedziałem, że idealnie wszedł, nie? Ale trafiałem go tą moją właśnie skontuzowaną nogą i to też się przyczyniło, że ona znowu spuchła.
Ja myślałem, że ten lewy prosty albo prawy prosty w takim razie. Bo raz było, że prawie mu głowę wgniotłeś w siatkę.
To były takie ciosy, które ja jakby używam często i cały czas próbuję je polepszać. Wiesz, ja też nie trenuję chuj wie ile lat, nie? Trenuję ile, no? Od 3 miesięcy MMA. Więc wiesz, jakby warunki są, dlatego coś tam się zrobiło, ale to trzeba cały czas trenować, powtarzać i tak dalej. Jak ktoś się do mnie pruje na przykład, że wiesz, żeby tam walkę dać czy coś, na przykład taki Paweł Tyburski, on trenuje 7 lat. On w takim oktagonie ze mną wchodząc, to będzie miał kurna duże szanse, większe, dużo większe, nie? Wiadomo, on od początku fejmu tam walczy, co nie? To już trenuje tyle czasu, to wiadomo, że to wiesz, nie przerobisz, nie przeskoczysz pewnych rzeczy. Ale jak ja potrzebuję trochę czasu, żeby takie właśnie tematy sobie bardziej przyswoić, powtarzać wielokrotnie i cóż, no i co mogę jeszcze dodać, że na ulicy na pewno to by było inaczej z takim Pawłem niż z tym, bo tam nie ma sędzi, nie ma nic, może być wszystko. Wjechałbym, kurwa, jak w dziwkę. Jak powtarzam to, co mówiłem wcześniej. <laughs>
Czyli chcesz tej walki z Pawłem?
Wiesz, jeśli chodzi o oktagon, no to mogę tą walkę wziąć, jeśli będą odpowiednie pieniądze za to, bo ja nie jestem tak jak on albo ktoś inny, że wezmę to za grosze. Ja to mam wyjebane. Albo płacą mi tutaj i ja to robię, bo wtedy to się opłaca, wtedy ma to sens, od tego tu jesteśmy. A jeśli nie, no to możemy to zrobić tak jak mówiłem i pewnie tak będzie na solówie, tak? Chyba że przebiją tą cenę, to znaczy dadzą tą cenę, którą ja chcę.
Dobrze, dziękuję za wywiad, a teraz idź na after. O Jezu, co to było tak mocno.
Ja nie piję, mordko. No mam jeszcze siłę. <laughs> Uważaj, kurwa.
Dzięki wielkie, wielkie pozdro.
<laughs> Trzymaj się.